Mówiłeś mi, że kochasz mnie. Dzisiaj to turniej śmiejesz się. Mówiłeś mi, że tylko ja, jednak odszedłeś, nie miałam szans. Dziś już na uczucie nie ma miejsca. Wiem, że jest ciężko, ale w końcu przyjdzie spokój, przyjdzie spokój. Musisz poczekać, to nie dzień twojego wyroku, twojego wyroku. Musisz wytrzymać, bo to tylko rozstanie. Żyć trwa skok to nie rozwiązanie, wiem. Tylko nie skacz, zobacz, proszę, podaję ci rękę. Chwyć mnie tak mocno, żeby nie bać się więcej. Poznasz kogoś, kto odmieni całe twoje życie. Nigdy więcej już nie staniesz na tym grifie. Nigdy już nikt nie złamie ci serca. Tylko nie skacz, tylko nie skacz. Mówiłeś mi, że kochasz mnie. Dzisiaj to turniej śmiejesz się. Mówiłeś mi, że tylko ja, jednak odszedłeś, nie miałam szans. Mówiłeś mi, że kochasz mnie. Dzisiaj to turniej śmiejesz się. Mówiłeś mi, że tylko ja, jednak odszedłeś, nie miałam szans. Mówiłeś mi, że kochasz mnie. Dzisiaj to turniej śmiejesz się. Mówiłeś mi, że tylko ja, jednak odszedłeś, nie miałam szans. Stoisz na krawędzi dachu, przed oczami życie mija. Miałeś wielką miłość, teraz czuję się nie czuję. Mówił przecież, że chce z tobą przyszłość składać. Ale widać, że skończyło się na planach.
Mówił szczerze, że cię kocha, lecz to było dawno. Wszystko było prawdą, dzisiaj jest starą baśnią. Tworzyłeś jej świat, mówiłeś, że na zawsze razem. Jednak odszedłeś, ona dziś pyta, jakim prawem. Czułam, że należysz do niej, ale prawda była inna. Nie wiem czemu, ale czuję się winna. Ona chce walczyć o tę miłość, ale nie ma szans. Bo on zabiera jej wszystko, co jej da. Stoisz na krawędzi dachu, chcesz skoczyć. Zamykasz oczy, zabiera łzy. Mówiłeś mi, że kochasz mnie. Dzisiaj to do niej śmiejesz się. Mówiłeś mi, że tylko ja, jednak odszedłeś. Nie miałam szans. Wierzyła w to, co powtarzałeś tyle razy, że nigdy w życiu ty jej samej nie zostawisz, że nie będzie nigdy smutna, że nie złamiesz serca.